Cześć, witajcie, z tej strony feo. Gramy sobie dzisiaj w Crysisa trzy. To jest już czwarty, trzeci, czwarty, coś takiego, chyba czwarty odcinek z tej serii. Tak więc idziemy sobie, musimy się przedostać na północną bocznicę jakąś, tak? To myślę, że tędy będzie przejście. Tak jak myślałem. Tylko jeszcze bym sobie tłumik założył, żeby móc strzelać. O, właśnie o to chodzi. Okej. Dobra. Jeden zabity. Poczekam, aż mi się energia naładuje i przejdę sobie tutaj, bo tu jest coś ciekawego, a mianowicie... O właśnie, granaty. Mi się wydaje, że blisko latają te granaty trochę. <laughs> Wieżyczka zabiła swojego, no dobra. O kurde, tutaj jest ta... Dobra, nieważne. Skąd oni strzelają? Nie widzę w ogóle. Tylko ta wieżyczka głupia. Dobra, przejdę sobie tutaj i się schowam. Trzeba jakoś rozwalić wieżyczkę i... Nie wiem, czy mam elektryczne strzały. No właśnie nie mam niestety. Nie wiem, czy tym sobie poradzę. Okej, rozwalona, czyli wszystko idzie tak, jak myślałem po mojej myśli, tak. Skąd on jeszcze strzela? Tam jesteś. Dobra, już cię nie ma. A nie, jeszcze jesteś. Wstawaj. Dobra, chyba spokój z nim będzie. Poczekajcie, bo nie włączyłem sobie stopera. Okej, już włączony. To chyba już tylu ich będzie, na tyle, tak. Dobra, to przechodzimy sobie po schodkach w górę. Aha, teraz muszę dotrzeć tam na górę. Nadal ich słyszę i pasek zagrożenia jest dość wysoki, więc... Dobra, tu był jeden, chyba tyle. Gdzieś tu widziałem amunicję, czy mi się zdawało? Chyba tak. Dużo ich tu jeszcze będzie. Okej.
Ale mi się akurat yy, rzucił na podcelownik. Skok nad pociągiem. Tam jeszcze ktoś jest i tu ktoś jeszcze jest. Tam jest jakiś snajper. Albo ktoś, kto udaje snajpera. Albo to mój. To chyba psychol strzelał do nich. Mam rację? Tak, to on. Dobra, skok długi. Okej, long jump. I gdzie idziemy?
Chyba jednak nas słyszeli.
No chyba nas słyszeli. Kto by nie usłyszał.
Co tam się kurwa stało?
To mnie się pytasz.
Sprawdź ich czarne skrzynki. Dowiedz się, jak zginęli. Ja idę na górę.
Dobra, idę.
Zobaczyć, co się dzieje.
Mhm. Dobra, wszystko. Mam lepszą broń. Z tłumikiem. Przejdę tędy.
Wyjść z trawy, szybko!
Co tu się dzieje? Jakieś dziwne miejsce. Czy ja widziałem tam Sepida? Tak. Właśnie ich Sepid tu zabija. No dobra, pomógł mi. Ale później pewnie zechce przeszkadzać, więc tak sobie. Gdzie on jest? Uciekł? Dobra, już mi nic nie zrobi. Jak przez to przejść? To tu mam przejść? Jeszcze tu coś jest. Serio? Tu mam iść? Chyba nie. Coś tu jest nie tak. Albo w złą stronę poszedłem. Czy tędy przejdę? Chyba najpierw muszę zabić te sepidy, żeby przejść. Wytrzymały dziad. Okej.
Psychol, widziałem, co nas atakowało.
Ta, wiem, skradacze. Mów mi jeszcze. Cały plan diabeł tonął.
Sepidzi, których widziałem, byli nieskoordynowani, gwałtowni, zero strategii.
Jak mówiłem, wylazły z kryjówek, bo wysadziliśmy wieżę obronną C.
Strzały, to się przyda. To mnie cieszy.
Chyba masz rację.
Jak przez to przejść?
Zachowują się jak zwierzęta. Nie mają zbiorowej inteligencji.
Skakać nad tym?
To gdzie jest ten Sepid Alfa?
Nie teraz. Mam na głowie skradacze i korporacje.
Tam czy tam?
Przebij się przez parowozownię i spotkajmy się na górze.
No nie wiem, najpierw przejdę tu. Dobra, chyba jednak lepiej nad tym skakać. Choć raczej niewiele jest w stanie mi to zrobić. Co my tu mamy? Amunicja standardowa, granaty. Dobra, nic szczególnie ciekawego. Dobra, idziemy w górę. Niestety nie udało mi się. Chciałem go jakoś po cichu zabić. Pomyliło mi się z Battlefieldem. Chyba muszę uciekać, bo tutaj dużo się dzieje. No wejdź tutaj. No dobra, jedną grupkę mamy. Było ich tu chyba więcej. Zmienię sobie tylko strzały na jakieś normalne. Na minimapie mi pokazuje, że gdzieś tam są. Ta mapa mi przypomina ostatnią, yy, to miejsce, tak? Ostatnią mapę, yy, na której graliśmy multiplayer w Crysisa. A, już wszystko wiadomo. Wieżyczka. Jeden celny strzał powinien starczyć. No, nie dziś. No kurde, nie zdążyłem zmienić amunicji. Nie wiedziałem nawet, że mnie ta wieża bije. Ale dobra, teraz to trzeba rozegrać trochę mądrzej. Pierwsze co zrobię, to wezmę łuk. Normalne strzały.
Okej. O kurde, coś mnie tu walnęło dość mocno. Granat. I teraz ta wieża by się przydało ją zlikwidować. To idziemy. Ona tam skądś z daleka strzelała. Nie tam, tylko tam. Dobra, przejdę sobie tu. Wybuchło to chyba, ale wieża nie oberwała. Dobra, na normalne strzały się przełączę. I teraz trzeba się zająć najgorszym. Nie, dobra, to chyba już leży.
Ruszać się i miejcie oczy szeroko otwarte!
Skąd on strzela? Gdzie on jest? Ale się schował. Znów krytyczny poziom zdrowia. Akurat teraz przeładowanie. No średnio mi to pasuje. Coś tu mocno strzela. Tu przed chwilą ktoś biegł. Dobra, po nim. Padł, bo miałem rozpryskowaną amunicję, to jest dobre. Dobra, teraz biegiem tutaj. Bo tam jest wieżyczka. Tak sobie z tym chyba nie poradzę. Czy mi się wydaje, czy ta wieża rozwaliła strzał, zanim do niej doleciał? No, teraz już na pewno po niej.
Piękny headshot. Teraz znowu biegiem. To jeszcze nie koniec tej walki. Z tego trzeba postrzelać, bo do tego mam jeszcze amunicję. Nie widzę wroga. A oni mnie widzą. Muszę się dostać tam na górę. Dobra, już wszystko wiadomo. Tylko żebym teraz nie zginął. No, przebieganie koło tych beczek to nie jest najmądrzejszy pomysł. No i znowu ich zgubiłem. Dobra, idę na górę. Trzeba sobie zmienić celownik.
Ruszcie się w prawo! Prześlijcie posiłki!
Ale głupi ten celownik. Nie, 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 nie. To mi się nie przyda. Prosiłem o normalny celownik. Jaki on wytrzymały jest. Dalej żyją. Długa walka. Naprawdę długa. Amunicja się już kończy. Nie wiem, czym go pokonać. Dobra, chyba teraz będzie po nim. Jest amunicja, to się przyda. Teraz będzie ok. Z czego on strzela? Giń. Dalej żyjesz? Nie powinieneś. Co to jest L tak? Zaraz wypróbujemy. Aha, jakiś granatnik. Dobra, to nie. To teraz tu na górę i biegniemy. Ktoś tam jest?
Aha, tam się ukrył, a ja go nie widzę. No właśnie mi się telefon prawie rozładował. Właśnie robi za mój stoper, nie wiem, czy da radę. Jak w Tomb Raiderze. Kolejna amunicja, to się zawsze przydaje. Jakieś dziwne... Nie wiem, co to było nawet. O kurde.
Psychol, coś mi zakłóca obraz.
Nie lubię ich.
Spróbuję to jakoś namierzyć.
Gdzie ten zakłócacz? Trzeba to gówno całe pokonać. To nie jest jakieś bardzo wytrzymałe. Dobra, już wiem, czym atakować, więc jest luz. Tylko żeby w to jeszcze trafić. Tyle? Czy jeszcze są? Chyba ich było czterech, z tego co pamiętam. No tak, jest ich więcej. Nie jest jakaś ciężka walka z nimi, wystarczy poczekać, aż podejdą. Wtedy jest luz, już spoko. Łatwo padają. Nawet rękami ich można zabijać. Co mnie strącasz? Pozwolił ci ktoś? Chodź tu. I leżysz. Dobra. Nadal nie wiem, gdzie iść. Pójdę po prostu przed siebie. Ale co to jest w ogóle? Jak to zniszczyć? To chyba jest ten zakłócacz. O, jest ta fajna broń. To się przyda. Trochę mało amunicji, ale zawsze coś. A tu mamy... No dobra. Jeszcze ich tu słyszę.
Coś czuję, że to nadal nie koniec. Może teraz? Nadal nic. Czy może jakoś tutaj? Jakaś tory jakieś? Nadal mi się wydaje, że muszę ich wszystkich zabić i wtedy będę mógł zniszczyć to, to coś.